Cześć i czołem, kluski z rosołem.
Dzisiaj kraje na literę E.
Jest ich cztery.
Pięć.
Kurde, ja myślałem o pięciu.
<laughs> Jest ich pięć.
Dobra, no to zacznijmy sobie od Europy.
Słucham.
Mamy Estonię.
Dokładnie tak jest.
Mamy England. <laughs> Nie, a tak serio, w Europie chyba więcej nie ma.
<laughs>
Na pewno jest Eswatini, Erytrea i Etiopia.
Eee, dobra, to Eswatini ci zaliczę, ale to są sześć w takim razie. Bo Eswatini tutaj nie ma, bo to Swazi i tak dalej, dobra.
Aha, dobra, bo, bo to jest inna nazwa. No, dobra, no.
E, co powiedziałeś, Eswatini, co?
Erytrea i Etiopia.
Tak.
To już mam cztery.
To jeszcze dwa ci brakują.
Jeszcze dwa. Powiedziałem Estonię, nie? Tak.
Tak.
Ekwador.
Dobrze.
I... Na E jeszcze jeden.
Jeszcze jeden.
Hmm.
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 Co to będzie?
Czekaj, muszę sobie przelecieć teraz całą mapę świata. Mm. Emiraty Arabskie tam są? Nie. No, bo to są Zjednoczone Emiraty Arabskie, no.
Nie. Tak.
Egipt, Boże.
<laughs> Dokładnie.
I taki obvious kraj. No.
No, więc wszystkie sprawnie zgadnięcie, zgad... Nie wiecie, o co chodzi. Napiszcie w komentarzach, czy coś wam zabrakło, a które kraje jako ostatni zgadliście. I widzimy się następnym razem.
Adios.